Dni Kultury Polskiej i Europejskiej odbywają się w Zespole Szkół Ponadgimnazjalnych w Biedrzychowicach już od dwudziestu trzech lat.
Cel nam przyświeca taki, żeby pielęgnować wartości uniwersalne, tradycje i kulturę naszych przodków, uczyć wiary naszego, naszych najmłodszych dzieci, naszej młodzieży.
Tym razem ze względu na niedawny jubileusz stulecia odzyskania przez Polskę niepodległości, uroczystość była poświęcona naszej ojczyźnie. Zaproszeni goście z Urzędu Marszałkowskiego docenili kulturotwórcze działania szkoły.
Ponieważ są to Dni Kultury Polskiej i Europejskiej, więc jakby powiem krótko, to znaczy pamiętajcie, że kultura polska jest kulturą europejską, tak? Jesteście Europejczykami. I życzę wam, że gdziekolwiek was, wasze losy po tej szkole zawiodą, do jakiegokolwiek kraju, do jakiegokolwiek kulinarnego świata, który tu mamy przedstawiony nasz, i gdziekolwiek będziecie, bądźcie po prostu sobą i, i nie zapominajcie, że jesteście stąd, tak? I to jest wasza cecha, zaleta, kapitał.
Podczas wydarzenia wystąpili muzycy z Filharmonii Dolnośląskiej w Jeleniej Górze, zespół Turoszowianie z Bogatyni, szkolny zespół Zjawa, grupa teatralna ze Szkoły Podstawowej w Leśnej, zespół pieśni i tańca Lusatia z Osieka Łużyckiego. Uczniowie szkoły w Biedrzychowicach pokazali także inscenizację fragmentu Pana Tadeusza oraz zatańczyli widowiskowego poloneza.
Litwo, ojczyzno moja, ty jesteś jak zdrowie. Ile cię trzeba cenić, ten tylko się dowie, kto cię stracił.
Szerszą relację z występów podczas Dni Kultury Polskiej i Europejskiej w Zespole Szkół Ponadgimnazjalnych w Biedrzychowicach pokażemy Państwu w czasie na reportaż. Można też je oglądać na stronie Telewizji Łużyce.